No słuchajcie, stało się. Metallica oficjalnie powraca z nowym albumem. Jakby tego było mało, zespół ogłosił również dwa koncerty w Polsce. W tym materiale postaram się przedstawić Wam najważniejsze informacje na temat zarówno nowej płyty, nowego singla, który już hula po sieci, oraz koncepcji na trasę koncertową, bo jest ona dość nietypowa i bardzo ciekawa. Zachęcam do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, jeśli cieszycie się na powrót Metalliki. Napiszcie również komentarz, co sądzicie o ich powrocie, no i oczywiście subskrybujcie nasz kanał, żeby być z naszymi filmikami na bieżąco. Zapraszam. No panowie zaskoczyli nas i to myślę bardzo mocno, bo udzielali takich dość skromnych wypowiedzi na temat nowej płyty, no i ja szczerze mówiąc nie spodziewałem się, że doczekamy się jej tak szybko, ale myślę, że fani zespołu nie pogardzą taką niespodzianką. Na wstępie warto zaznaczyć, że w sieci jest już dostępny nowy singiel Metalliki zatytułowany Lux Aeterna, który ukazał się wraz z teledyskiem. Jest to pierwsza zapowiedź albumu seventy-two Seasons, który światło dzienne ma ujrzeć czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dodatkowo zespół ogłosił już trasę koncertową na dwa tysiące dwudziesty trzeci i dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Koncept na trasę jest dość nietypowy, ponieważ w każdym mieście, w którym panowie zagrają, odbędą się dwa koncerty. Dwa koncerty z zupełnie inną setlistą i zupełnie innymi supportami. Koncerty w Polsce odbędą się dopiero w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a dokładniej piątego lipca i siódmego lipca właśnie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jak możemy przeczytać na Facebooku Live Nation Polska. Trasa M siedemdziesiąt dwa zaprezentuje nową, odważną scenografię, która przenosi słynną Metallica Snake Pit na środek sceny, a także udostępni na całą trasę pakiet I Disappear oraz po raz pierwszy opcję biletów ze zniżką dla fanów poniżej szesnastego roku życia. Jak czytamy dalej. Dwudniowe bilety będą dostępne w sprzedaży w piątek, drugiego grudnia na stronie ticketmaster kropka p l i będą zawierały opcję zamówienia winylu i lub C D seventy-two Seasons w przedsprzedaży. Bilety jednodniowe będą dostępne od dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. A jak to wygląda, jeżeli chodzi o support? No moim zdaniem wygląda bardzo dobrze. Mianowicie pierwszego koncertowego dnia, piątego lipca, Metallica będą wspierać zespoły Architects oraz Mammoth W V H, natomiast siódmego lipca Five Finger Death Punch oraz Ice Nine Kills. A fani w Stanach Zjednoczonych w miejsce zespołu Architects będą mogli zobaczyć legendarną Panterę. Jak powstawał nowy album Metalliki? James Hetfield jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na łamach The Fierce Life opowiadał, że powstawał w dużej mierze w trakcie lockdownu, który był dla niego zarówno frustrujący, jak i pobudzający pod względem kreatywności. Zespół miał co tydzień spotykać się wtedy na platformie Zoom i tam pracować nad nowymi piosenkami. Metallica działać miała wtedy warstwowo, mianowicie James wysyłał swój kawałek piosenki, zapewne jakiś riff, a reszta dorzucała do tego swoje propozycje. Ostatecznie powstałe warstwy ze sobą łączono i dzięki temu powstawał cały utwór. Hetfield mówił, że tworzenie muzyki online nie należało do najłatwiejszych zadań na świecie.
A w kwietniu tego roku Kirk Hammett udzielał wywiadu Metal Hammerowi i tam właśnie przyznał się, że panowie pracują nad nową płytą. Hammett mówił: nie powinienem tak naprawdę o tym mówić, ale powiem, że pracujemy. No i prace, jak widać, chyba dobiegły końca szybciej niż wszyscy się tego spodziewali. Słuchajcie, mam nadzieję, że dzięki temu filmikowi dowiedzieliście się wszystkich najważniejszych informacji. Dajcie proszę znać w komentarzu, czy wybierzecie się na koncert, co sądzicie o nowym singlu i generalnie co sądzicie o tym niespodziewanym powrocie Metalliki. Możecie zostawić tutaj również łapkę w górę i subskrybować Pełną Kulturkę, żeby nie ominęły Was najświeższe informacje ze świata ciężkiego grania. Piękne dzięki i do usłyszenia.